Hamburg, miasto Maryi, trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bez prawdy jest wszystko zaciemnione. Jesteśmy w mieście Maryi, Gwiazdy Morza, którzy przejęte przez władców świata w końcu czasów. Tu mamy kościół Świętego Piotra. Z tyłu jest miejsce, gdzie był wielki, wielka katedra, zburzona w tysiąc osiemset szóstym roku, a przedtem był klasztor Świętego Anskara, w którym czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Był to sto trzydziesty drugi papież. Został kanonizowany dziesiątego kwietnia dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a w tym miejscu od tysiąc czterysta pięćdziesiątego czterdziestego piątego roku zaczęto budować wielką katedrę, katedrę mariacką. Był to pierwszy kościół, który założył tam Karol Wielki, cesarz. Jak smutno jest bez prawdy. Hamburg. Dzisiaj rocznica jest trzeciego listopada tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku w Innsbrucku. Królowa szwedzka Krystyna, która mieszkała wiele lat w Hamburgu, jej duszpasterzem był opat Michał Hacki, mogła oficjalnie przed całym światem przyznać się, że jest katoliczką. Katoliczką zrezygnowała ze swojej korony dla katolicyzmu. Była to rocznica Szwecji, protestanckiej Szwecji. Jej pradziadek, król Gustaw, uczynił Szwecję protestancką. Jej prapradziadek szóstego czerwca tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku założył Prusy Królewskie, protestanckie. Pradziadek jej złożył hołd swojemu wujowi na rynku, tak zwany hołd pruski.
Und die Woche drauf Mittwoch.
dziesiątego kwietnia tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku, a nasza Krystyna, urodzona ósmego września Narodzenia Matki Boskiej, w, w, nie, nie, w ogłoszeniu dogmatu o niepokalanym poczęciu, ósmego września w tysiąc pięćset, tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku zrezygnowała ze swojej władzy, ze swojej korony szóstego czerwca w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku i przybyła do Hamburga, do miasta, gdzie miała władzę jako król Szwecji po pokoju westfalskim. Mamy tutaj ratusz. Ratusz stoi na klasztorach, które znała królowa szwedzka Krystyna, która odwiedzała klasztor Franciszkanów i Dominikanów, założone przez niezwykłych braci Schauenburg, biskupa Brunona, założyciela Braniewa, Branic, ewangelizatora, kolonizatora, wysłannika papieskiego do wszystkich władzów świata i biskupa i świętego grafa Adolfa czwartego, świętego Franciszkanina, pradziadka królowej Polski, Małgorzaty Brandenburskiej. Również prawnuczką była Sambora drugiego. Była prawnuczką, praprawnuczką świętej Jadwigi Śląskiej, która była wnuczką Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Więc możemy śmiało, myśląc o świętych obcowaniu, zacząć od Dachau, gdzie Haciga, jej prababcia, założyła bazylikę Piotra i Pawła w tysiąc siedemdziesiątym siódmym roku. Dla nas ważna jest ta bazylika, jak była bardzo ważna dla niezwykłego biskupa Neuhäuslera, który się przy tej bazylice urodził. Jest to dwanaście kilometrów koło Dachau. Urodził się dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku przed odejściem świętego Stanisława Kost, <laughs> świętego naszego Jana Bosko.
W tym samym roku, pierwszego listopada w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, urodził się nasz ksiądz Michał Sopoćko, apostoł Bożego Miłosierdzia. Ale wcześniej były to urodziny dwieście lat temu, pierwszego listopada w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku, były to urodziny świętego biskupa Felińskiego, który pierwszego listopada w czterdzieste swoje urodziny w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku założył Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia w Warszawie. Tego dnia w Krakowie urodził się nasz ksiądz, nasz Feliks Konieczny, historyk, który wiele lat spędził na Watykanie. Boże Miłosierdzie, miasteczko Bożego Miłosierdzia w Branicach, mieście, które ufundował biskup Bruno, założył biskup Natan, wielkie miasteczko Miłosierdzia. A urodził się biskup Natan jedenastego listopada w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Były to czasy, kiedy mój dziadek się urodził. Były to czasy, kiedy Matka Boska ukazała się w Gietrzwałdzie. Na terenach misyjnych przy Braniewie założonym przez biskupa Brunona, na terenach misyjnych właśnie przy Królewcu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Kościół Miłosierdzia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku utworzyli masoni szesnastego października w miejscu, gdzie był, była kaplica Serca Jezusa w obozie dla uchodźców. Było to dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Duszpasterzem został Salezjanin, święty Salezjanin, urodzony w tym czasie, co Matka Boska objawiła się w Gietrzwałdzie. Jan Świerc urodził się dwudziestego dziewiątego kwietnia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Kapelanem został ksiądz Jan Świerc.
Potem mamy najważniejszą datę osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Rzymie. Ojciec Deon, założyciel Sercanów, siedemdziesięciosiedmioletni, położył kamień węgielny pod kościół, pod bazylikę Serca Chrystusa Króla. Było to dzieło jego życia. Tego dnia w Wadowicach, w domu Żyda, urodził się największy przestępca świata. Tak dzisiaj możemy powiedzieć. Czyli słynny żydowski Karol Wojtyła. Karol Wojtyła był wysłannikiem władców świata w ich programie pięćset dwudziestu siedmiu lat. Wiedział już o tym, kiedy władcy świata spotkali się w Quedlinburgu drugiego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Obchodzili tam razem z Henrykiem Himmlerem, obchodzili tam tysiąclecie Henryka Ptasznika, króla Niemiec, który był, do jego potomków należała polska królowa. Do jego potomków, jego synem był cesarz Otton pierwszy, który wysłał z Rzymu do Hamburga świętego papieża Benedykta piątego. Było to dwudziestego trzeciego czerwca dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Jeżeli widzimy, co się dzieje teraz, to trzeba wiedzieć, że dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w klasztorze, w klasztorze Dominikanów w Lübece skazano na karę śmierci trzech kapłanów i pastora.